Okej, ziomeczki, hej, cześć, witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym modzie na moim kanale, jest to Star Wars Mod. Przedstawię wam około jedną trzecią tego moda, ponieważ zaraz wychodzę. Wiecie, sprawy prywatne, nie ma zbytnio czasu, ale spokojnie, od przyszłego tygodnia, jako że już wyzdrowiałem, wszystko będzie normalnie, więc spokojnie, nie martwcie się, dzisiaj taki króciusieńki odcinek. Może nie będzie krótki, zobaczymy, po prostu będzie dużo cięć, więc cóż, to jest portal do nowego świata, który dodaje nam ten mod, czyli ten mod na Star Wars. Tego nie będzie na bokach, to są holokromy. Eee, tak, dokładnie to są holokrony. Jeżeli oglądaliście Star Wars, na pewno wiecie, nie wiem, kto by mógł nie oglądać Star Warsów. Na początku nie mają jeszcze zbytnio animacji e, poruszania się, wiecie, e, typowo takich właśnie jak tutaj, e, ale... E, ale, ale to jest mod też wcześniej fazy, w wczesnej fazie, chociaż dodali bardzo, bardzo dużo rzeczy. Więc to tak one wyglądają, można się patrzeć cały czas te, te holokromy, ponieważ to epicko wygląda, może to sobie wyrzucimy. I co dalej? Następną rzeczą to jest to, że dodane są lightsabery, czyli tak jak e, w tamtym modzie na lightsaber, e, po prostu są one dodane. Można zmiksować te dwa mody i zrobić gigantyczną i epicką mieszankę tych modów, będzie to po prostu kozackie. E, są też rzeczy dodane takie jak właśnie tutaj Star Wars, które zaraz wam pokażę na Flat Worldzie lub na innym Worldzie, żeby po prostu wam pokazać, jak to kozacko wygląda. No po prostu jest z tym miazga. Następną rzeczą jest to, że możemy, ma, są dodane nowe bloki, na przykład jak quicksandy, e, dzięki którym będziemy mogli naszych przeciwników, oczywiście jak to quicksand, po prostu będą, będzie, będą się w to zapadać i bardzo trudno z tego wyjść. Takie coś stworzymy ze sandstone'a, ten portal, i gdy na niego wejdziemy, zaraz wam to pokażę, e, po prostu teleportuje nas do nowego świata. Ten nowy świat, jak widzicie, zawiera po prostu wielką, wielką e, pustynię, ponieważ jest to Tatooine, jest to Tatooine, świat Tatooine. Oczywiście każdy, kto oglądał e, Star Wars, będzie wiedział. Tutaj, jak widzicie, już są rakiety. To kiedy indziej wam wytłumaczę, ponieważ dzisiaj ten modzik przedstawię tak jednej czwartej, może kiedyś go dokończę. Mamy tutaj takie wejścia, mamy takie żelazne bloki i w nich właśnie znajdują się skrzynki i takie domki opuszczone. Jest ich, e, tych domków opuszczonych naprawdę dużo, są one różnej maści, jak widzicie. Nie, nie, nie wszystkie są opuszczone, w niektórych są bandyci, na razie wam tego nie pokażę. Eee, I po prostu ten świat jest cały, cały w pustkowiach. Niestety, niestety ten mod jest, jeszcze jest w takiej fazie, może sprawdźmy, co jest w tym furnace'ie, nic nie ma. Eee, że jest w takiej fazie, że nie ma zbyt tutaj dużo w tym świecie, ale już jest ten świat pokazany, więc naprawdę spoko, według mnie wielki plus dla autorów tej modyfikacji. No i co, przejdziemy chyba zaraz do właśnie rzeczy, jakie są już e, rzeczy, które będą się spawnowały w naszym nowym świecie. Jak widzicie, e, tu mamy jeszcze pełno tych rzeczy, możemy też w wiki sobie otworzyć, jaki ten portal activator, który się robi z żelaza i redstone'a, żeby właśnie podpalić ten portal. A te właśnie sandstone'a, tak jak mówiłem, jest bardzo prosto. E, mamy tutaj, jak widzicie, też e, bomby, będzie wszystko naprawdę dużo, mamy armor i mamy tutaj właśnie te lightsabery, które wam pokazywałem. Patrzcie na to, lightsaber po prostu E, można je enchantować, więc to jest naprawdę spoko, mają więcej ataku niż diamentowy miecz, więc kozak, naprawdę kozak. E, E jedenaście Blaster Rifle, zapytajcie, co to robi, dokładnie, to strzela po prostu strzałami, tak jak, no po prostu na razie wygląda to troszeczkę dziwnie, bo to wygląda, jakby to była normalna strzała. E, ale zadaje więcej obrażeń ten Blaster Rifle i strzela laserem, tak jakby, no. Więc to tak naprawdę tyle. Dobra, żebyście nie myśleli, że wam nie powiedziałem, to nie używajcie tego lasera, ponieważ crashują grę, nie możecie wejść na swój świat, więc pamiętajcie o tym. Okej, ziomeczki, zespawnowałem wszystkie statki, które były najciekawsze do wyboru. I gdy będziecie, będziecie musieli po prostu klikać, czy zespawnować tutaj strukturę, ponieważ one są gigantyczne i będzie wam się to strasznie długo ładowało i zrobiłem to po prostu poza, e, po prostu pod cięciem. Zobaczcie na to, to jest jeden z nich. Aż przecięło następną strukturę. To jest sam statek, to jest bodajże właśnie cruiser, tylko nie wiem jaki, który to jest. E, są droidy, są troszeczkę mniejsze, zaraz wam pokażę wszystkie. E, tutaj macie na przykład Juggernauta, super wygląda, po prostu odwzorowany jest epicko i według mnie ta modyfikacja dzięki temu zyskuje u mnie, no po prostu zyskuje u mnie tyle plusów, że to jest masakra. Daję dziesiątkę, dziesiątkę, dziesięć na dziesięć, naprawdę dziesięć powiedzmy na jedenaście, bo tak minimalnie jej brakuje, ale po prostu mod jest kozacki i te statki wyglądają po prostu przeepicko. Jeżeli chcecie zrobić jakąś wojnę i żeby to fajnie wyglądało na waszym świecie, to polecam wam zainstalować tę modyfikację, ponieważ jest kozacka. A tutaj macie właśnie otóż i ten separatyst, separatist, coś takiego można tak nazwać, i statek. No zobaczcie na to, czy to nie jest kurde kozackie. Według mnie to jest kozackie i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. To był praktycznie cały ten mod. Jeżeli chcecie zobaczyć troszeczkę więcej tego moda, to po prostu wystarczy, że wbijecie na stronę autora, tam jest wszystko opisane. Ja przedstawiłem jedną czwartą tak około tego moda. Znaczy, sam teraz się sam zaprzeczam sam sobie, ale no po prostu przedstawiłem dużo tego mod, tej modyfikacji i pamiętajcie, że jeżeli się mod wam spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, bo naprawdę mnie to motywuje. E, nie tylko też oceniacie moda, w sumie tymi łapkami najczęściej oceniacie, czy wam się odcinek podobał, czy nie, czy mod się dany podobał, czy nie. E, piszcie w komentarzu, jeżeli coś się nie podobało e, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że właśnie ten odcineczek był spoko, szkoda, że taki króciutki, ale nie miałem po prostu czasu. Pamiętajcie, że robię wszystko dla was. Następne już będą spoko. Od poniedziałeczku lecimy z koksa, z kozakiem, po prostu lecimy z kozakiem. No i co, trzymajcie się i cześć.